Przychodzę dzisiaj z takim krótkim przekazem dotyczącym różnicy między odczuciami, uczuciami a emocjami. W nawiązaniu też do wcześniejszych filmów, w których mówiłam o intuicji. Ja to tak postrzegam, że intuicja ma bardzo dużo wspólnego właśnie z uczuciami, z odczuciami i tak jak uczucia, odczucia, intuicja to jest coś stałego. To jest coś, co pochodzi ze źródła, pochodzi od Stwórcy, pochodzi od naszej wyższej jaźni, jakkolwiek to nazwiesz. I to jest takie jakby niezachwiane, to jest coś, co po prostu jest, po prostu istnieje. I tak jak powiedziałam we wcześniejszych filmach, po prostu jeżeli ty na przykład kochasz gitarę albo kochasz podróże, to jest coś, z czego nie możesz zakwestionować. To tak jak twoja pasja, twoje hobby, twój talent, bądź też twoje jakieś predyspozycje, twoje w ogóle ulubione rzeczy. To jest coś, co po prostu w tobie istnieje. Tego nie wymyślasz, to się jakby przez ciebie przejawia i to płynie ze źródła. Bo ty na przykład możesz kochać jakiegoś człowieka, możesz lubić jakiegoś człowieka, możesz kochać jakąś czynność. A emocja to jest coś, co jest jakby nabudowane, to jest coś, co jest wtórne i ma ścisły związek, bardzo duży związek z myślami. I to nie pochodzi ze źródła, chociaż myślę, że łatwo trzeba tutaj rozróżnić, bo nam często możemy mylić emocje z sercem. Ktoś mówi na przykład, jak się mówi, żeby słuchać swojego serca, to nie chodzi o to, żeby słuchać emocji. I zaczynam to tak dostrzegać, jaka jest właśnie różnica. I jeżeli te emocje pochodzą z naszego umysłu, czyli bardziej właściwie z myśli, które nasz umysł produkuje, tak uczucia, odczucia, intuicja to jest coś takiego głębszego, co po prostu przychodzi do ciebie i ty nie wiesz dlaczego. To jest zupełnie z innej przestrzeni. I temu właśnie możemy zaufać. To jest coś, co nas prowadzi, to jest ten wewnętrzny przewodnik, taki kompas. A emocje to są takie chmury na niebie, tak samo jak myśli. To nie jest prawdziwe. I tak jak tego pierwszego nie powinniśmy kwestionować, bo niewiele dobrego przyjdzie ci z kwestionowania na przykład swoich zamiłowań, jeżeli zaczniesz kwestionować, powiedzmy, kochasz coś robisz, ale zaczniesz to kwestionować i mówić sobie nie, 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 ja się do tego nie nadaję, powinienem robić coś innego, to nie będziesz szczęśliwy i tak naprawdę nie będziesz robić tego, co ci służy. To jest ta ścieżka naszego serca, to jest ta ścieżka, która nas prowadzi, ufanie temu, podążanie za tym.
Ale jeżeli chodzi o emocje i myśli, to tutaj jak najbardziej jest przestrzeń do kwestionowania. Zwłaszcza jeżeli pojawiają się emocje negatywne, właściwie w tej przestrzeni, to ci pokazuje tylko, że masz jakieś negatywne wierzenia, że mamy, bo ja mówię tutaj oczywiście o sobie, na przykładzie własnego doświadczenia, to jakby pokazuje, że są gdzieś jakieś negatywne przekonania i wierzenia. I tutaj jak najbardziej warto kwestionować za tymi emocjami, które są taką naroślą, jak gdyby to gdzieś jest takie nabudowane, to jest coś, co jest chwiejne, co jest zmienne, tak samo jak i myśli, jak chmury na niebie. I tak jak emocje mogą nas zaprowadzić do odkrycia swoich wierzeń, swoich przekonań, tego, co tak naprawdę myślimy o sobie, tak uczucia mogą nas zaprowadzić do spełnienia. I to jest ta różnica. Przynajmniej ja to tak postrzegam, tak to czuję na tym etapie mojego istnienia. I co chciałam jeszcze powiedzieć, że czasami emocje mogą pewne rzeczy przyćmić. Tak samo jak myśli właśnie, które są z nimi związane, mogą nam trochę pomotać, mogą wprowadzić zamieszanie i wybić nas z naszej ścieżki. Bo dajmy na to, bo dam przykłady. Czujesz, że chociażby już jeden podałam, że czujesz, że kochasz coś robić, że chcesz grać, ale wybijasz sobie to z głowy i mówisz, nie, to się nigdy nie uda, to nie ma sensu i nie czujesz się spełniony. To jest coś, co nam szkodzi. Właśnie poprzez emocje, które się pojawiają na podstawie na przykład wierzenia, że się do tego nie nadaje, motasz swój naturalny przepływ, zakłócasz, stawiasz opór. To może być sytuacja też, kiedy na przykład, bo niepodważalnym jest to, że na przykład kogoś kochasz. I podam przykład, w jaki sposób emocje mogą mącić. Dajmy na to, kochasz swojego dziadka, kochałeś, bo dziadek umarł i wiesz, że go kochałeś, wiesz, że ta miłość cały czas w twoim sercu jest, ale na podstawie tego doświadczenia pojawiają się różne myśli, na przykład, że bez dziadka moje życie nie ma sensu, bo dziadek umarł. I już się pojawiają emocje żalu, smutku, złości, frustracji i w ogóle totalnej załamki, które motają ci tak naprawdę, bo tak jak nie możesz podważyć swojej miłości do dziadka, tak możesz podważyć tą myśl, że bez niego twoje życie straciło kompletnie sens. I podważając to, czyli kwestionując to, i co za tym idzie te wszystkie emocje, które narosły na podstawie tej myśli negatywnej na temat tego wydarzenia, jak gdyby kwestionując to, możesz siebie uwolnić, możesz na to spojrzeć z innej perspektywy i uświadomić sobie, nie kwestionując w dalszym ciągu uczuć do swojego dziadka, że to nie jest do końca tak, że twoje życie się zawala.
Bo ta miłość nadal jest. Możesz go kochać, ale możesz też kochać innych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj chcę pokazać, w jaki sposób emocje często motają nam nasze odczucia. Kolejny przykład może być taki, że chcę na przykład, jak chcesz wchodzić w spółkę z jakąś osobą i wewnętrzny głos, czy w relację, w jakąkolwiek relację, czy to biznesową, czy jakąś przyjacielską, chcesz wejść w relację czy spółkę, ale jakiś wewnętrzny głos, który nie jest jeszcze jak gdyby intuicja, i to nie wynika z myśli, tylko z wewnętrznego przeczucia, coś ci mówi, żeby tego nie robić. Po prostu. I nie masz na to dowodów, właśnie nie masz na to myśli. Masz tylko przeczucie, takie pure. Ale ta osoba na przykład zaczyna ci mówić, zaczyna ci przedstawiać superlatywy tej współpracy, że to będzie takie cudowne, mam takie pomysły, mam taką strategię na to. I już ci zaczynają wchodzić w myśli, które wywołują w tobie jakieś emocje, na przykład ekscytacji, ale połączonej z lękiem, bo jednak masz to przeczucie i coś ci w środku mówi nie, więc ta ekscytacja miesza się z lękiem i te emocje sprawiają, że nie do końca wiesz, co masz zrobić, ale dajmy na to, idziesz za tym, bo słuchasz tego, co mówią ci myśli, co powiedziała ta osoba, nie ufasz sobie. I w każdych z tych przypadkach pokazane jest, jak my możemy przez swoje emocje i związane właśnie z tymi myśli pewne rzeczy zakłócić, ten naturalny przepływ. A w tym naturalnym przepływie naszego serca, co ja rozumiem przez odczucia i emocje, przez uczucia takie jak właśnie intuicja, zamiłowanie do czegoś, miłość do kogoś bądź do czegoś, to jest najlepsza droga do tego, aby żyć w prosty sposób, w zgodzie ze sobą. I nie mówię, że to jest łatwe, bo mamy umysły i mamy różne przekonania nabudowane, wtłoczone nam do głów, które zakłócają po prostu to, co jest proste. Czy coś jeszcze chciałam powiedzieć? Chyba nie. Pić mi się chce, jestem głodna i to zaraz coś zjeść. Jak coś będę chciała dograć, to jeszcze oczywiście dogram, wiadomo, żeby nie było.